Cześć, to ja, mr.Stalin. Tak będę się witał. Dobra. To jest nowy kanał, bo Wantek 098 został usunięty w niewyjaśnionych okolicznościach. Co? A, nieważne. Został usunięty w niewyjaśnionych okolicznościach, nie wiem, jak to się wydarzyło, ale go już nie ma. Więc jutro się pojawi stream, od razu mówię. Prawdopodobnie mniej więcej o tej samej godzinie co teraz. Stream z Minecrafta. A teraz tworzymy i ostatnio widziałem popularne na YouTubie filmy, że ktoś próbuje w Minecrafcie przejść na przykład 100, czy tam 200, czy tam 300 dni hardcore. I ja właśnie postanowiłem zrobić taką serię. Pierwsze zaczniemy od, no dobra, 100 dni, niech będzie. Nie jestem aż taki dobry w Minecrafta. Nie gram za często w Minecrafta, ale nazwa... A jaka by tutaj dać nazwę? Piszcie nazwę w komentarzu. Na początku damy nazwę tymczasowe. Tymczasowe. No i tworzymy świat. Tam porobi się parę cięć. Będę robił cięcia różne. Coś tam poprzecinam. Zawsze się obrobi zawsze film, bo nikt nie wyjdzie idealny. Siadam razem 83%, 100%, dobra. I jesteśmy. Czekaj, bo to się w ogóle nagrywa? Tak, nagrywa. Oj, jak będzie lagować, to mówię od razu. <gasps> Ale fajny spawn, jestem od razu w wiosce, jakim cudem? Jaki to jest seed? Ale fajnie, to dobra. Od razu zbieramy łóżko do pokonania smoka. Łóżko się przydadzą w sumie w późniejszych czasach w Netherze do... Tutaj już można nawet zrobić bazę. O! Mały wieśniak! Dobra, ile to ma być? Minecraft Day 0. Tu dzisiaj będzie setny dzień. Nie będę... A nie, w sumie mogę zrobić, a dobra. Nieważne. Mamy 3 łóżka, potem się dozbiera resztę. Tak wszystko będę robił potem. Mamy studnię, mamy hejbale. Na początku okradamy wieśniaka z domu, z tego.
Nigdy mi się jeszcze nie trafił taki dobry seed, żeby się zrespić akurat w wiosce. No, trafiały mi się czasami takie seedy, żeby się na przykład zrespić w tym. Może nie umiem się wysłowić. Zrobić się tak niedaleko od wioski, ale tak centralnie wioski. To mi się jeszcze... O nie! Moje drewno, wróć. Nie zdarzało. Cyk. Boże! Jestem głupi. To nie miało być tak. Straciłem właśnie jeden pniak. Ja nie grałem w Minecrafta, ale dobra. Tak podstawowe to będzie tak. No dobra, łopatę da się zrobić. Tak, kilofem będę pozyskiwał drewno. Nie, no dobra, to już wolę łapką. Aby tutaj była chata kowala. Zamieniamy to na deski oczywiście. I robimy teraz siekierkę. W sumie siekierkę niepotrzebnie zrobiłem. A dobra, trzeba będzie golema utuc. Po tym... Co jeszcze? A, motyka do zbierania hejbali. Cześć, Zbyszek! Kurde, golem się na mnie wkurzy. Zbyszek? Cześć, Zbyszek. W ogóle to jest hardcore, także ja muszę sobie uważać, bo jak stracę serio, że to będzie stracę świat, to będzie troszkę przy... O Boże, spadłem. To, ale fajnie, to jest taka dziura, można w późniejszych czasach to wykorzystać, taki mini basenik jakby to jest. Tam się zabuduje. No, powiedzmy, że nawet fajnie. Przepraszam. Telefon. Czas wyciszyć go może. Dobra. Oczywiście zbieramy hejbale jak tradycyjnie. Zawsze zostałem zwykle jednego, jakbym gdzieś spadł, to żeby sobie pod nogi podłożyć. Wytrzyma około 115 bloków. Nie wiem, jak jest co prawda na hardcore, wiem, że na normalnym wytrzyma około 115 bloków. Ma 28 hejbali. Czekaj. Ile tego? O, trzcina. O, od razu będziemy robić farmę sugarcane'ów. Do tradowania się z bibliotekarzami. Ej, w sumie fajny seed. Dom na wodzie. Ty, no nie mówcie, że nie ma chaty kowala. To ja sobie od razu zrobię chleb, o.
A, będę musiał spamować. Zapomniałem skrótów klawiszowych w ogóle. W sensie nie klawiszowych, tylko skrótów, żeby w ogóle szybciej coś robić. Boże, dawno nie grałem w Minecraft. Dobra, stak chlebków. Jeszcze nas starczy na 50. Nie. No to też ma jeszcze 17 chlebków. Dobra. O, jedzenie nam już wystarczy. Jak na razie. W końcu 100 dni. Poprzycina się, powycina. O, hej. Ale to by trzeba było zamurować, bo te zwierzaczki się przydadzą. Super. O nie. O, ale się da się tradować. O, ładne zbrojki. O, ten sprzedaje niebieskie. To co sprzedajesz takie? Niby fajnie. O, skrzyneczka. Emeraldy! Nigdy nie widziałem w ogóle takiej chatki. A, bo to jest... O, kociołek z wodą, lol. Dobra, mam 4 emeraldy, możemy od nich coś kupić. Możemy sobie kupić spodnie. O Jezu, goście mają ten towar. A zielone spodenki. A zostaje nam jeden emerald, dobra. Ty, no już mamy na samej starcie gry full skórzany secik. Dobra, to nie jest ani żelazne, ani diamentowe, ale jest spoko. A, pozyskać kamień. Dobra, pozyskujemy kamień. Potrzebuję tak na kilof, na siekierkę w sumie. Na piecyk do przepalania. Trzeba lawapulkę znaleźć. Trzeba utłuc golema, znaleźć lawapulkę, szybki portal do netheru, szukanie fortecy, zapisywanie kordów portalu. Dobra. Wszystko sobie tak teraz omówimy. O, sugarcane'y. Dobra, będzie farm sugarcane'ów. Tam widzę jakąś małą wyspę. Dobra. Mamy to i szybko sobie stworzymy w sensie wpierw piecyk. Potem łódkę i się wybieramy na poszukiwanie jakiegoś lądu. A nie, trzeba wpierw utłuc golema. No.
Dobra, mamy te dwie rzeczy, czyli to sobie już możemy wywalić. I mi EQ nie zawalało. Dobra, jedziemy tu. Golema, potrzebujemy bloku do podbudowania się. Dobra. I na ile podbudowana 5 bloków. Zdobędę sobie. Dobra, mamy 5 bloków. O, jeszcze jeden hebel. Trzeba teraz znaleźć golema. O Jezu, jakie lagi. Przepraszam, ale ostatnio mam ciut słabszy net. To jest taka w ogóle wyspa z wioską. Ej, nie, czy to jest tylko wyspa? Tak, to jest wyspa. Już myślałem, że to jakiś... O, bibliotekarz! Chodź tu! Jedwabny dotyk sprzedaje za 9 szmaragdów i książkę. Dobry jesteś, ziomeczek, zachowam sobie cię. Ale nie, jak się z nim wytradujesz, ty, to może... Dobre może być. Biblioteczki! O, jest. Dobra, mamy biblioteczki, super. Fajna wioska. Biblioteczki będą do enchantu. I w skrzynce skórzane spodnie. I chleb. I kociołek z wodą. Dobra, ja szukam golema. Halo, panie golem, jest pan tu? Dziwny seed mi się trafił. No to tak. Tak trafił mi się dziwny seed. Potwierdzony info. O, mamy więcej tego, mamy sadzonka, mamy ziemniaczki, super. Ale ja szukam golema! Czy mi się to nagrywanie w pewnym momencie nie utnie? Dalej żyję. Nie wiem, czy tego nie... Nie wiem, czy tego nie zrobiłem w dwóch odcinkach tych 100 dni. Bo to może troszkę za... Ty, w ogóle tutaj nic nie ma, nie? Ty, a ponieważ to się moby rozpiła, a ja jestem dopiero tylko ubrany w skórzany secik, także...
Dobra, kurde. O dobra, nie, nie trzeba. Halo, golem. Ty no golem mnie zwiał jak nic. O, okrowałem przez przypadek drewno, przez te lagi. Dobra, mamy łóżko. O, cześć wieśniak. Wieśnie, Boże, nie wieśniak, tylko farmer. Farmer, wstawaj. Podnoś się. Nie ma, nie, tutaj w tym domku już byłem. No nie, no noc zapada, gdzie ten golem? A w nocy to się trzeba będzie przespać. No, czemu mi tak laguje tego Minecrafta? Dobra, najwyraźniej w pewnym momencie przestaniemy i zrobimy w innym dniu. O, mój lekton. W sensie nie lekton, tylko bibliotekarz. Boże, mi już się myli. Bibliotekarz. Bibliotekarz, wracaj, to jesteś ty, który sprzedajesz. A, jedwabny dotyk. Halo? Nie, mod czwórkę sprzeda, ale za 46 smaragdów. To nie ma golema. To gdzie jak pan? Halo, po co gdzie? Od razu sobie do drugiej ręki ten chleb. No czemu? Zacina, czekaj, ja sobie może render distance zmniejszę. No trzeba będzie nowy chyba lapek kupić, potem już przycina troszkę manga już trochę czasu. Nie, tutaj już byłem. No kurde, o, czekaj. I bum bum. Myślałem, że to jest jakaś wielka dziura i zginę, bo to hardcore, ale jednak nie. No dobrze. Pustynia. W sumie trzeba będzie znaleźć pustynię, bo na pustyni piramida, piramida to TNT, a TNT też ułatwi szukanie netherite'u, ale to w późniejszych czasach. Creepery! Jo! O, Creeper wysadził Creepera. LOL. O, Gunpowder. Przyda się do... O nie. Szkielety. Nie, nie, nie. Dobra, kryty. Nie zabij! Dwa serduszka. Prawie bym stracił świat. Bibliotekarz, ty wracaj już do domu. Dobra, że podleży sobie HP.
Przyda się. No enchantowany łuk ma! Golem pewnie będzie próbował ich tłuc. No golema szukam. I nie mogę znaleźć, no. Szukam, szukam. Ups. Super. Dobra, czas iść spać. Najlepszy pomysł. Tak minął pierwszy dzień. Dobra, chodź się klepać, pająku. Nie, jak jest tak, <laughs> już myślałem, że tak stracę świat. To by było najgłupsze, co bym mógł zrobić. Creeper. Noż gdzie jest ten golem? Ja się uczciwie pytam. Dobra, brukiem się już mogę tam podsadzać w sumie. <clears throat> A nie, z tego się nie da tritować. Co? Nie, to nie ty. To ty byłeś? Nie. Ja myślałem, że golem wpadł. Co? Lol, jaka płytka studnia. A może bym uderzył villagera, wtedy by się golem zjawił? Oj, chyba zrobiłem najgorszą rzecz, bo golem mnie teraz nienawidzi, prawda? Tak, bo ja nie grałem. Nóż, ja ci chcę kryta walnąć, Boże, ja jeszcze się nie podszkoliłem w Minecrafcie, dobra. No nie ma. Moc czwórka, to ty jesteś. Delfin! Delfinu, daj mi delfinigrację. Chodź. Gdzie? Nie, czekaj, bo ja powietrze tracę. Robię konkretne rzecz. Ty, w ogóle szybko się pływa.
Nie wiem, czy to... Nie no, w sumie na hardkorze nie powinien się szybko pływać, więc to pewnie... Pewnie po prostu ja... Aaa! Co on tu robi? Ła, szkielet, szkielet! Ała! Nie mam tarczy. Utop się! No, no utop się! No czemu ty nie chcesz tonąć? Ała! Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę pod filmikiem, bo otwieram nowy kanał, tak, tak. Gamingowy nie będzie się pojawiał tutaj tylko i wyłącznie Minecraft. A nie, jutro streama w sumie można zrobić czegoś innego. Bardzo dobry plan. Stream? Napiszcie, czego byście chcieli jutro streama. Stream będzie... Napiszcie, co chcecie, ja z tego zrobię streama. Nie, nie mam Fortnite'a. Ale fajne, ładnie. Zapomniałem, że się da tak korować ładnie drewno. Się nie... No golem! Boże, no szukam tego golema i nie mogę. Muszę pościnać różne rzeczy. Miałem tylko golema jeszcze ubić na to wiadro, żeby wziąć już tą lawapulkę i mieć to z głowy. A tutaj proszę. Żółwik! Żółwik! Kocham żółwie! Żółw. Ja mu muszę zrobić zagrodę, żeby mi nie uciekł. To będzie mój zwierzę. Ja ci robię zagrodę szybko! Boże, nie, czekaj, bo ja zagród nie umiem. Czekaj, jak się zagrodę robiło? Na pewno trzeba patyki. I tak się robiło furtkę chyba. Nie, dobra, tak się robiło płotki, super. Nie, nie uciekaj mi! No żółwik! Żółwik! Zolwik, wracaj tu. A dobra, żółwia się złapie. No zdradził mnie, no. Towarzysz żółwik. Dobra, no i przecież ja szukam tylko jednego golema. Gdzie on może być? O. Uuu, dużo ziemniaczków. Czy mi przypadkiem nie ucięło nagrywanie? Nie, dalej się nagrywa. Więc podwiększyć czas trwania. Bo ja zapomniałem sobie w ogóle wszystkiego poustawiać. A Boże. Chciałem zamknąć. Tak, to by było po prostu genialne z mojej strony, jakbym zamknął nagrywanie.
Golem. Cip, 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 cip. A nie, jak się woła? <gasps> Opuszczony statek! Bez kitu, najlepszy seed ever! To już tego golema nie potrzebuję. Przecież tam jest mnóstwo żelaza w tym statku. Czekaj, tam, ale tam jest chyba coś do oddychania. Nie! Tylko nie zgiń, błagam cię, nie zgiń! To było najgłupsze. Muszę zrobić drzwi. Dobra, drzwi, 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 tak. Drzwi to będzie najlepsza opcja. Stać mnie na drzwi, stać mnie, zostaje mi nawet jeszcze jedno. Ty, oddychaj. Ty poczekaj, bo ja zapomniałem jak ten. A, wracaj, wracaj, wracaj. Jak te drzwi działają? Ja już o wszystkim zapomniałem, Boże. Masz daję. A, i one... Aha! Dobra, już rozumiem.
Dobra, zrozumiem.
Dobra, proszę. Za co zabieram jak... Za co, jak się można zabierać? To nie! Wypływaj! Nie utop się. Boże, tu jest tak ciemno, ja nic nie widzę. Jeszcze może ekran podjaśnię. Jaśnię się na maksa. O, no dobra, i teraz już pewnie będzie coś widać. No, nie, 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 nie. Jestem w stanie skrzynka.
To wykopuj. Dobra. My się bawię w tej skrzynce mogą być fajne rzeczy. <gasps> Ile żelaza, ile lapisu. Wszystko, wszystko. Dobra, mam chyba. To się udało, mam 8 żelaza. Dobra, można już craftować rzeczy, można już wypłynąć stąd. Super, a nie, w statku są chyba dwie skrzynki. Czyli tak, na początku na pewno wiadro. Krzemień trzeba zdobyć. Krzemień. Ty, Boże, już mamy EQ zawalone. Dobra, trzeba powywalać niepotrzebne rzeczy. Chyba są zawsze dwie skrzynki w statku, nie pamiętam. No, tak mi się wydaje, że dwie. A to krzemień trzeba zdobyć, bo jedno żelazo jest na krzemień. O, czekaj, bo to jest moje rzeczy. Ty, mapa. Mapa do ukrytego skarbu, tak, skarb. Ty, skarb jest. Skarb jest w wiosce! Co? To już takiego farta to ja nigdy nie miałem, nie? No najlepszy seed ever. I ten skarb powinien być gdzieś tu. Halo, skarb. Halo, dajcie mi mój skarb. Halo, ta mapa mnie oszukała. Żądam zwrotu pieniędzy. A nie. On jest tam tu? Albo po prostu ten skarb jest niżej niż mi się wydawało. Nie. Niemożliwe. Ty kurde, bo to mi zalało. On jest... A może on będzie gdzieś tu wyżej? Dajcie mi się coś do budowania.
Tu. Jest! Dwa diaksy! TNT. Dobra. A nie, papier się przyda do trade'ów. Dobra, mamy złoto, mamy serce oceanu. Mamy dużo, dużo żelaza. Dorsze. Piasek odkładamy. Dorsz, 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 dorsz. Nie, czekaj, wełnę odkładamy. Potrzebujemy dużo dorszy. Pieczonego dorszy, dobra. Mamy diaksy, mamy diaksy. Kurde, czekaj. Czekaj, bo tu... O, dobra. <laughs> Jakoś się podbudowałem, nie pytajcie jak. No to dobra, to sobie zamieniamy z chlebkiem. Mamy dwa diaksy. Będzie na enchant na pewno, tylko do enchantu potrzebujemy więcej diaksów. Dwa diaksy sobie zrobię na hardcore, bardzo przydatny jest miecz. Czekaj. Dobra, to chyba będzie na tyle. Ile my już dni tutaj przyjmijmy? Jeden. Dobra. <laughs> Tak, po 100 odcinków. Nie no dobra, to chyba już będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Jutro będzie kolejny.
A, to chłopcy tu stukają, to wiecie, po to chodzi po domu.
<laughs> O Boże.